Czy kojarzycie taki fragment z Hioba, jak było napisane, wszystko, czego się bałem, spadło na mnie? Ja ten fragment bardzo dobrze kojarzę i swego czasu bardzo się nasłuchałam go w kościele i nawet nie zauważyłam, jak to na mnie wpłynęło. I dopiero ostatnio się zorientowałam. Wiecie, że jak ja miałam takie lęki, bo jak się nawróciłam, to Bóg mnie ze wszystkiego uwolnił. I to było takie jednorazowe, że ze wszystkich lęków, napadów lękowych i tak dalej, ze wszystkiego. Ale później to wszystko zaczęło wracać i miałam takie różne lęki natrętne, takie myśli natrętne, które powodowały właśnie myśli natrętne, które powodowały we mnie strach i one były bardzo takie silne, gdzie ja nawet już nie mogłam zasnąć w nocy i tak dalej. No i do czego biję? Ja tego nie mówiłam Bogu, ja udawałam, że tego nie ma, wypierałam to, bo właśnie bałam się, że jak ja powiem to Bogu, to Bóg na mnie ześle tą sytuację, której ja się boję na przykład. No bo w Hioba tak było napisane. I wiecie, że tak sobie chodziłam z tymi moimi lękami i któregoś razu już nie mogłam wytrzymać, bo to było już takie silne, że w końcu powiedziałam Bogu, że ja już nie daję rady i On niech z tym coś zrobi. I ja już po prostu nie wiem, co z tym zrobić. I wiecie, że tego wieczoru to się skończyło. I Bóg mi wtedy powiedział, że to już nie wróci. Ale ja wiecie, tak jak nie wróci, przecież tyle lat to ze mną było, no chwilowo to się skończyło, ale teraz znowu wróciło, no i co, jak nie wróci. Ale wtedy jakby uwierzyłam Bogu, bo czułam, że nie mam innego wyjścia, że, że po prostu skoro to się tak nagle skończyło, no to trzeba mu zaufać, że już nie wróci. I powiem Wam, że nie wróciło. Tak już myślę, że minęły pewnie ze dwa miesiące i to, i to nie wróciło i nie wraca. I jasne, że nie chciałabym, żeby taka sytuacja się wydarzyła, której się bałam, ale to nie jest już tak, że to mnie nęka, że to mnie nachodzi cały czas, że to po prostu nie utrudnia mi funkcjonowanie normalne. I co chcę powiedzieć przez to? To, że coś zostało napisane w Hioba, to nie znaczy, że tak właśnie Bóg działa. To, że Hiob tak powiedział, to nie znaczy, że Bóg tak działa. I zresztą Hiob nawet nie powiedział, że Bóg tak działa, tak? On powiedział po prostu, że wszystko, czego się bałem, spadło na mnie. Koniec. Ale w pozostałej części Biblii, w innych księgach i tak dalej nie ma takiej zasady, że to, czego się boisz, to Bóg będzie ci zsyłał, tak?
Nie, parafrazując, nie wiem, boisz się pająków i Bóg sprawi, że ten pająk spadnie ci na głowę, tak? No Bóg taki nie jest. On radzi sobie w inny sposób i inaczej radzi sobie z twoimi lękami i naprawdę często jest to ponadnaturalne. Dlatego dzielę się z wami tym, ponieważ chciałabym, żebyście się właśnie nie bali Boga. Nie bali się Jemu mówić o swoich lękach, o swoich największych takich strachach i tak dalej, bo Bóg nie sprawi, że ta sytuacja, czy ten strach, czy, ta, czy ten bodziec jakby się zadzieje, tak, że, że ta sytuacja się stanie rzeczywistością. Bóg taki nie jest, Bóg jest miłością. I jeżeli ktoś twierdzi inaczej, to znaczy, że nie zna Boga tak naprawdę. Więc nie bójcie się, nie bójcie się Boga. Bóg chce rozprawiać się z waszymi lękami. I dlaczego w ogóle mi się to dzisiaj przypomniało? Bo dzisiaj oglądałam sobie nauczanie jednej terapeutki chrześcijańskiej i ona właśnie powiedziała tam, że po prostu ludzie boją się różnych rzeczy i uciekają przed tym lękiem. I ja na początku tego nie zrozumiałam i tak poszłam z tym do Pana, mówię: Boże, ale o co chodzi, w jaki sposób ja bym miała się konfrontować z tymi lękami. I on mi przypomniał właśnie tą sytuację, że była taka sytuacja przecież no około dwóch miesięcy temu, powiedzmy, ja troszkę tak nie mam orientacji w czasie, ale tak podejrzewam, że około dwóch miesięcy temu to mogło być. Przypomniał mi tą sytuację i powiedział właśnie, że to jest to konfrontowanie się też z lękiem, że um, po prostu stanięcie w prawdzie, y, że tak, boję się tego, Boże, nie wiem, co z tym zrobić, zrób coś z tym. Ale no, tutaj jest problem, jeżeli boisz się, że Bóg wtedy ześle to na ciebie, no to nie przyznasz się do tego. I ta terapeutka powiedziała właśnie, że wtedy ten lęk narasta i powiem wam, że tak, że u mnie tak było, że ten lęk po prostu tak narastał, narastał, narastał i ja już sobie po prostu nie dawałam z tym rady i pękłam i w końcu mu o tym powiedziałam, ale dlatego, że ja już nie mogłam tego dłużej nieść. I widzicie, jakby nie ma sensu chodzić z tymi lękami do momentu, aż one urastają do takiej rangi. No ale właśnie, tutaj trzeba mieć ten właściwy obraz Ojca i nie bać się Go, tylko właśnie mówić Mu o tych rzeczach. No ale jak się ktoś nasłucha właśnie, że tam na Hioba nas pospadały <laughs> rzeczy, których się bał, no to bardzo ciężko jest to zrobić. Także nie bójcie się, nie bójcie się, tylko mówcie Ojcu o wszystkim. On jest dobry, On będzie was uwalniał z tych rzeczy.